Numer sto dwanaście. Proszę czekać na głos operatora. O kurwa.
Operator osiemdziesiąt sześć, czy mogę pomóc?
Wie pani co? Ja jadę za pijanym kierowcą, e, ulicą Komorowicką dojeżdżam do ronda w kierunku centrum.
W jakiej miejscowości?
Bielsko-Biała, przepraszam, ja go będę próbował zatrzymać, bo jedzie tragedia. On kogoś kurwa zabije.
Yy, jaka ulica to była?
On teraz wjechał z Komorowickiej w ulicę Czerwoną. Z Komorowicką ulica Czerwona.
Czerwona teraz, tak?
Tak.
Proszę pana, ja już pana łączę z policją, proszę się nie rozłączyć, zostać na linii.
Dobra.
Będzie rozmowa. Proszę czekać, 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 będzie rozmowa.
Muszę mówić?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Komenda Policji Bielsko.
Ja jadę, ja jadę ulicą Czerwoną w kierunku Kępy Hałcynowskiej.
Tak,
Ja jadę Fordem z srebrnym Focusem, a przede mną jedzie z Fiatem Freemontem. Numery S B sześć trzy cztery pięć K. Jest kompletnie pijany.
Już się udało. No.
On prawie dwa razy przód.
Jaki, jaki auto? S B, niech pan powtórzy.
S B sześć trzy cztery pięć. Ja jak on zatrzyma się na światłach, to mam mogę zabrać kluczyki?
Na końcu? Tak, ale wtedy pan już jest świadkiem. E, chyba, że pan się obawi, ja bym pana potrącił.
Dobra, nie ma problemu. Ja mam nagranie z tego, jak on jeździ.
E, Fiat Freemont S B sześćdziesiąt trzy czterdzieści pięć K jak Krystyna.
Dokładnie.
Dobra, pana nazwisko?
Kurwa, on się z tirem teraz prawie zderzyłby.
Dobra, panie Dariusz, jeżeli pan, tak mówię, zachowanie ostrożności, jeżeli pan chce się podjąć takiego kroku, tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność, żebym pana nie potrącił.
Dobrze.
Wysyłam tam już drogóweczkę.
Dobra. Dobra, ja się go...
trzysta trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć do zero zero. Pan się nie rozłącza. Halo?
Halo, halo, ja go próbuję złapać.
Dobra. trzysta trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć udaje się Czerwona Niepodległości. Jedzie tam kierujący Fiat samochodem marki Fiat Freemont. Sabina Barbara sześćdziesiąt trzy czterdzieści pięć Krystyna. Jechali od ronda od Komorowickiej. Kierujący próbuje zatrzymać tego nietrzeźwego. O mało nie doprowadził do zderzenia.
Tak, do ciebie mówię cały czas. Ulica Czerwona, w rejonie skrzyżowania z Niepodległości. Za samochodem Fiat Freemont, Sabina Barbara, sześćdziesiąt trzy czterdzieści pięć, jedzie zgłaszający srebrnym Fordem Focusem. Kierowca Fiata nietrzeźwy. Od ronda w Komorowickiej, z Komorowickiej w kierunku do Niepodległości, ulicą Czerwoną. Halo, halo? Halo?